Drugi bój sołectw o Puchar Burmistrza Olsztynka. 9 sierpnia na polanie w Lichtajnach stawili się przedstawiciele lokalnych społeczności, gotowi dać z siebie wszystko, aby pokonać konkurencję, która w tym roku się podwoiła.
To jest impreza, która przede wszystkim integruje sołectwa i ta druga edycja pokazuje, że rozwija się w fajnym kierunku, dlatego że w tym roku mamy 8 sołectw. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych latach, ale widać, że przyciąga, przyciąga, bo jest to taki magnes przede wszystkim przy tej dobrej rywalizacji, przy tym miejscu, które jest no, przepiękne po prostu po to, żeby można było się tu spotkać, integrować, pokazać to, co najlepsze w danych sołectwach.
Organizatorzy wydarzenia pod czujnym okiem sołtysa Lichtajn zadbali o to, żeby nikt nie miał powodu do narzekania na nudę. Konkurencje, w których uczestniczyły sołectwa, były różnorodne, dostosowane do wieku i możliwości uczestników.
Jest korowanie wałka olsznikiem, to już jest zapomniane, przeciąganie liny, bieg w nartach, toczenie opony, spacer farmera. Także wiele, wiele ciekawych konkurencji. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie bezpiecznie.
Choć rywalizacja była zacięta i nikt łatwo nie dawał za wygraną, nadzieje sołtysa się spełniły. Było bezpiecznie. Aby było też fair play, czuwali bezstronni sędziowie, którzy sumiennie mierzyli każdą zaoszczędzoną sekundę i każdy z trudem zdobyty milimetr.
Trudna była rywalizacja?
Nie, nawet łatwo było. Tylko piłkę przeturlać przez tunel i szybko przejść.
Miałeś jakiś pomysł, jak to najszybciej zrobić?
Na początku nie miałem, po prostu szłem i po prostu przed siebie.
Zadowolony jesteś z wygranej?
Tak.
Poprawiłem, żeby na bok nie zjeżdżałem tym wozem.
I dzięki temu wygrałeś.
No.
Zadowolony jesteś?
Tak.
Ja też mam drugie miejsce.
Ale w innym konkursie.
W jakim konkursie?
No,
Rzucanie tego.
wrzucanie. Miałem 140, ja w tamtych rzutach nie miałem, ale jak strzeliłem na koniec trzecią, to obok miało być, a walnęło w stówkę.
Ja zawsze przyjeżdżam na jakieś imprezy tutaj. Chyba że jestem gdzieś na wakacjach albo mnie nie ma w domu po prostu, to wtedy nie.
A dlaczego? Co tu jest fajnego?
Nie wiem, po prostu mnie tam na przykład do Królikowa albo do Olsztynka jakoś tak nie ciągnie, mocno najbardziej tak do Lichtajn. Bo w Lichtajnach są najlepsze imprezy.
Jestem bardzo dumny, że dali radę, że zwyciężyli drugie i trzecie miejsce, więc super rewelacja. Co prawda mała kontuzja, ale koniec końców jest pudło, więc jesteśmy zadowoleni i dumni z dzieci.
Po konkurencjach dziecięcych poprzeczka poszła w górę. Przyszedł czas na starszych. Na zwycięstwo trzeba było sobie solidnie zapracować.
Był trening, trenowaliśmy cały tydzień, także jesteśmy biegli w turlaniu opony, rzucie beretem i w biegu na nartach. Myślę, że to są nasze mocne konkurencje.
Niesieni niesłabnącym dopingiem kibiców, wszyscy zgodnie walczyli do końca. O zwycięstwie decydowała suma punktów uzyskanych z poszczególnych sprawności. Najwięcej uzbierało ich sołectwo Waplewo.
Pierwszy raz braliśmy udział w tym boju sołectw i naprawdę jestem ze swojej drużyny naprawdę bardzo dumna.
Drudzy na podium zameldowali się ubiegłoroczni zwycięzcy, sołectwo Królikowo.
Jakiś trening był?
Nie, wszystko to jest, traktujemy to, miło jest wygrywać, ale traktujemy to jako zabawę.
Na trzecim miejscu bez zaskoczenia gospodarze. Lichtajny powtórzyły ubiegłoroczny wynik, ale wszyscy bez względu na rezultat podkreślają jedno: nasze wspólne zwycięstwo to integracja i dobra zabawa.
To, co się dzieje, to jest magia. Nasza wieś zaczyna się bardzo integrować, zaczyna współgrać. No, działamy jak tryby teraz w tej chwili, więc to jest po prostu nie do opisania.
Bardzo fajnie. Jesteśmy zaskoczeni, że jest, że pogodą to raz, że nam dopisała. Dwa, że jest taka fajna rywalizacja, ale taka zdrowa rywalizacja. Podobało mi się bardzo.
Na pewno będziemy walczyć, na pewno będziemy tu jeszcze w następnym roku.
Bój sołectw to nie tylko rywalizacja. Bogatą ofertą kulinarną chwaliły się koła gospodyń wiejskich.
Kiedy ja jeszcze byłem burmistrzem, to zawiązywało się ledwo kilka kół gospodyń wiejskich, można było je policzyć na palcach jednej ręki. I oczywiście dzisiaj struktury kół gospodyń wiejskich są już w wielu sołectwach gminy Olsztynek, ale ważniejsze od tego wszystkiego jest to, że są ludzie, którzy chcą być ze sobą.
Kto się czubi, ten się lubi, bo...
W sobotni wieczór działo się również wiele na polowej scenie w Lichtajnach. Swoją ofertę prezentowała młodzież z Miejskiego Domu Kultury w Olsztynku. Do tańca przygrywał zespół Kombo. Znane melodie muzyki cygańskiej i żydowskiej sprawiały, że nogi same wyrywały się do tańca.
Bardzo fajnie. Impreza na 100.
Warto było przyjechać.
Bardzo, naprawdę super, wszystko.
I pogoda dopisała, to najważniejsze.
Jedzenie najważniejsze, bardzo dobre.
Cieszymy się, że takie imprezy mają miejsce, nie tylko tu w Lichtajnach. Przyjechaliśmy nawet ze swoim przyjacielem ze Stanów. Przyjechał zobaczyć, jak się bawią tutaj nasi rodacy.
Super impreza, oby częściej było i żeby tak spokojnie, po wiejsku.
Wie pan co, ja to z Olsztyna jestem, więc na takiej imprezie 20 lat temu byłam, więc po prostu niesamowite uczucia sprzed takich lat moich młodości, gdzie się przyjeżdżało, koncertowało się po prostu, się dobrze zjadło, dzieciaków dookoła, super. Zadowolona jestem. Lepiej się bawić nie można.
Na zakończenie spotkania w Lichtajnach wystąpił zespół ludowy Dybzaki z Gierzwałdu. Dobra zabawa trwała do późnego wieczora. Do zobaczenia za rok.